Witam ze mną Marek Kamiński, czyli 1/3, 1/4?
1/4.
1/4 browaru Kingpin i ich nowe piwo, czyli Muerto. Powiedz, Marku, jaki był pomysł na to piwo?
Muerto to jest nasza interpretacja Pumpkin Ale'a. Nie wbiliśmy się może zupełnie w ten jeden, jedyny dzień w roku, na który wszyscy celują z piwem dyniowym, czyli w Halloween, ale też nasza koncepcja nie do końca na Halloween była oparta. Chcieliśmy zrobić przede wszystkim piwo sezonowe. Listopad, myślę, jest fajnym miesiącem, żeby takie piwo pokazać. Zależało nam też, żeby to piwo różniło się od dotychczasowej oferty piw dyniowych na rynku, które znamy, które od lat są warzone. Przede wszystkim tym, że postanowiliśmy uniknąć jakichkolwiek przypraw. Oczywiście poza chmielem, tak? Już tam ktoś nam gdzieś tam wytknął, jak mówimy, że w piwie nie ma żadnych przypraw, to zapominamy o chmielu. Oczywiście chmiel potraktowaliśmy z należytą starannością. Piwo jest, wszystkie aromaty, wszystkie smaki, które w tym piwie znajdziecie, są z dyni, z rokitnika, który jest dosyć istotnym elementem składowym tego piwa, i z drożdży belgijskiego szczepu, który daje taką fajną przyprawkowość też w tym piwie.
No właśnie, powiedziałeś o sezonowości i wiesz, co mi się skojarzyło, bo ogrzewam sobie to piwo, tutaj popijam jakiegoś czasu. Ono troszkę przypomina rzeczywiście saisona belgijskiego, bo jest i ten fenol w smaku belgijski specyficzny, jest delikatna kwaskowatość, to prawdopodobnie od rokitnika.
Rokitnik, tak.
No i co jeszcze można powiedzieć? No jest w aromacie delikatny amerykański chmiel, czyli takie właśnie cytrusy i no może nie cytrusy, ananas, troszeczkę żywicy, ale to tak bardzo umiarkowanie. Nieprzesadzona goryczka, bardzo dobre piwo, bardzo rzeźwiejące i tylko pytanie, czy ktoś, kto próbował tych amerykańskich Pumpkin Ale, nie będzie zawiedziony, jak myślisz?
Szczerze mówiąc, jakoś niespecjalnie celujemy w takie gusta, tak? My przy każdym piwie i do każdego piwa podchodzimy w taki sposób, że chcemy robić piwo, które przede wszystkim nam smakuje i które my chcielibyśmy pić. Jak wiesz, bo znasz rock'n'rolle i berserkera, chcemy się tym bawić, chcemy kombinować, chcemy szukać nowych smaków, bo piwo tak naprawdę jest o zabawie, jest o dobrym humorze, chcemy eksperymentować, chcemy szukać tych granic. I tak też było z tym piwem. I tutaj dlatego na samym początku odrzuciliśmy te przyprawy. Zdajemy sobie sprawę, że piwo dyniowe kojarzy się z tymi charakterystycznymi przyprawami. My tutaj staraliśmy się znaleźć w tym piwie takie trzy akordy, które moim osobistym zdaniem udało nam się osiągnąć, czyli tą pełnię dyni, kwaskowatość, taką lekką cierpkość wynikającą z rokitnika I gdzieś tą przyprawkowość belgijskich drożdży podbitą delikatnie goryczką chmielową, bo to piwo jest celowo bardzo delikatnie chmielone.
To ja ci powiem, czy to udało się osiągnąć. No moim zdaniem udało się to doskonale, bo rzeczywiście jest kwaskowe, jest delikatnie cierpkie, czuć bardziej w smaku niż w aromacie ten belgijski fenol. No i jest goryczka, która fajnie spłukuje całość. No moim zdaniem, moim skromnym zdaniem najlepsze piwo póki co z Kingpina, chociaż wszystkie trzy były udane. Pierwsze dwa, no miałem tam jakieś sugestie, co można by zrobić lepiej, ale to też jest kwestia tego, kto jaki gust ma, tak? No, jednemu wysoka goryczka z rock'n'rolli będzie pasować, innemu może troszkę przeszkadzać. Tu jest bardzo dobrze, nic bym nie poprawiał w tym piwie i gratuluję. A powiedz mi jeszcze może kilka słów, co następnego? Czy macie jakieś już plany, jakieś uwarzone może kolejne piwo?
Uwarzone jeszcze nie. Kolejne piwo jest w fazie testów domowych i jeszcze troszeczkę w fazie koncepcji, bo ta receptura domowa, którą próbujemy w tej chwili, być może nie okaże się recepturą finalną. Mamy jakieś jeszcze nowe pomysły. Zdradzić mogę tyle, że będzie to stout. Jaki stout i z czym, uprzedzając już pytania, to jeszcze dzisiaj nie powiem, bo tak jak mówiłem, jeszcze finalnych tych decyzji nie podjęliśmy, ale myślę, że piwo dostępne będzie albo jeszcze przed końcem roku w grudniu, albo na początku stycznia.
Jasne. No, znając wasze podejście do warzenia, to na pewno będą jakieś dodatki.
Będą dodatki. Jakie dodatki, to tak jak mówię, jeszcze dzisiaj nie powiem. Myślę, że fajne dodatki, dodatki fajnie grające ze stoutem, fajnie myślę podbijające charakter stoutu. I ja szczerze mówiąc już w tej chwili się na to piwo cieszę. Mam nadzieję, że uda się osiągnąć to, co planujemy.
A powiedz mi jeszcze z takiej technicznej strony, robicie warki próbne w domu, jesteście piwowarami domowymi. Czy wszyscy jesteście piwowarami i kto robi i ile tych warek próbnych przed finalną recepturą?
Nie wszyscy jesteśmy piwowarami domowymi. Myślę, że nie zdradzę żadnej tajemnicy, bo wszyscy doskonale o tym wiedzą, że za receptury i za warzenie w naszym projekcie jest odpowiedzialny przede wszystkim Michał Kopik. Natomiast praca nad piwami wygląda tak, że o piwach dyskutujemy, rozmawiamy wspólnie, pomysły na fazie jakby koncepcyjnej rozmawiamy o tym wspólnie, Określamy sobie profil piwa, pomysły na to piwo, to czego od tego piwa byśmy oczekiwali. Warki próbne warzymy u Michała, Michał warzy warki próbne i potem nanosimy wspólnie korekty, jeśli takie są wymagane, przekładamy to na język Zarzecza, bo w Zarzeczu warzymy. No i tam naszym standardowym wybiciem jest warka 50-hektolitrowa, bo takie jest wybicie Zarzecza. Także minimum te 50 hektolitrów jednej warki zawsze robimy.
Spoko. Dobra, to wiesz co, nie będę ci dalej maglował, bo to pewnie kupę roboty masz przy stoisku i przy ogarnianiu marketingu browaru Kingpin. Dziękuję ci za rozmowę i za zdradzenie planów. Gratuluję piwa, bo jest naprawdę bardzo dobre. No i co, i czekam na kolejne wieści z Kingpina, na kolejne znakomite piwa. Życzę powodzenia przede wszystkim.
Ja dzięki bardzo, cieszę się, że piwo smakowało. Zapraszamy wszystkich na piwo, na to, na Berserkera, Rock'n'Rolle, na nasze kolejne piwa. Mam nadzieję, że będziemy się na tego typu imprezach i nie tylko na takich imprezach widywać częściej.
Dzięki.
Dzięki bardzo.
Cześć.